Om, kolejny dzień w tej żmudnej. O, poleciałem. Ja pierdolę, to wcale tak, że drugi raz to nagrywamy. O, chyba miałem jakieś déjà vu. Dobra, już nigdy nie przyjadę tam taksy. Wypieprzaj. Om, nom, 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 nom. O, moja noga. O, cześć Stasiu. Czekaj, przygotuję cię na 14 i mogę iść.
Gdzie ty jesteś?
Szkoła.
Kurwa, ale gdzie?
No przed szkołą. Czemu w ogóle jakiś głos do mnie mówi?
A, dobra. <laughs>
Dobrze, że dziś ustawię ci na 14 i mogę już iść na lekcję. Dobrze. Tak, trzymaj to i tutaj tak się złap. Kurwa, magia jakaś. I teraz tak. Kurwa, stój tam dupą! Bo ci jaja urżnę, ty chuju. Dobrze, lecimy. Kurde, jakaś noga. Serek wiejski czuję.
Tarararam, pom, pom, pom. Parararam, pom, pom, pom.
Pam, try, pam, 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 try, pam,
Parararam, pom, pararam. Parararam, pom, pom.
O, nom, nom. O, Katolika, nie wiedziałem, że ty tu jesteś.
Ej! Ej, Zbigniew!
Spokojnie, już wychodzę, wychodzę, tak.
Zbigniew!
No.
Dziadek!
O, siema chłopaki. Jezus, daliście Zdzisiowi jedzenia? Matko Boska. Masz jeszcze jedno. Dobra, idealnie. Nom, nom. Nom, nom.
Szczęść Boże!
Nom, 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 nom.
Dzień dobry, dzisiaj lekcja z kinematografii.
Nom, nom, nom.
Przejebało mnie na sufit.
Nom, nom.
No to dzień dobry, tak jak już mówiłem,
Nom, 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 nom.
dzisiaj zajęcia z kinematografii.
Nom, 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 nom,
Ziutek! Ziutek!
Ziutek! Ja pierdolę.
Co się dzieje?
Ziutek, lekcja już jest.
Co to jest? O, ciszy.
Ziutek, lekcja już jest. Lekcja już jest.
Nie bij mnie!
Już jest lekcja.
No. To ja mogę iść. O Jezu, jak wygodnie.
Proszę zejść. <laughs> Proszę zejść z swojego siedzenia. W tej chwili masz się zjawić, albo dostaniesz minus 1000 punktów karnych.
Nie ja się sobie
Ale my nie jesteśmy w Rosji!
Gdzie ty jesteś w ogóle? Nie znam tych człowieków!
Jestem waszym nauczycielem kinematografii.
Schowam się pod stołem, to mnie nie znajdzie.
No kurwa. Kto te ciała tu pochował? Dobra, witam na dzisiejszej lekcji.
Dobra, schowam się jeszcze raz pod...
Witam na dzisiejszej lekcji. Będziemy uczyć się, jak się nie zabić.
Coś panu to nie wychodzi.
<laughs> Będziemy uczyć się.
A nie, daj mi spokój, ja jestem wolnym człowiekiem. Zostań wegetarianinem.
Będziemy uczyć się. <laughs> Będziemy uczyć się.
Zostań wegetarianinem.
No,
Zostań nim.
będziemy się uczyć kinematografii. Także tak, w pierwszej lekcji kinematografii musimy poznać pojęcie kinematografii, albowiem ja nie wiem, czym jest kinematografia, ale pojęcie
Krzysiu! To ja! Kurwa!
Kurwa.
Krzysiek!
<laughs> Ziutek! Na dzisiejszej lekcji poznamy pojęcie bomby atomowej.
Tak, ojej.
Proszę bardzo ostro...
O, przepraszam, wymsknęło mi się.
Proszę bardzo ostrożnie z tym, bo to jest materiał wybuchowy i to w każdym momencie może jebnąć.
Am, niam, niam, niam.
Jest materiał wybuchowy. Proszę bardzo, ostrożnie.
Coś sraki dostał.
Umarłem.
Gruby mówiłem, żebyś kurwa chwilę jadł.
Ale to nie ma grubego. Ty tu jesteś jedynym grubym.
No to gdzie jest gruby?
Kamerę mi wyrąbało.
Ej! Ej, zdychaj!
Dobra, idziemy do domu. Kurwa. O!
Okej, tylko wezmę swoje auto.
Aaaa! Boże.